Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pet Simulator X na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku porozmawiam sobie o glitchu, który występuje, moi drodzy, w Pet Simulator X i ten glitch może przyczynić się do zniszczenia tej gry. Pewnie niektórzy z Was po wstępie już wiedzą, o jaki glitch chodzi, a chodzi tutaj oczywiście o glitch, który pozwala duplikować pety w Pet Simulator X. Ten glitch, moi drodzy, niszczy grę, a przede wszystkim niszczy on leaderboarda, ponieważ niektórzy ludzie ciężko pracują, żeby dostać się tutaj i być na leaderboardzie, być w tych top stu najlepszych na świecie, a takie kilka osób, które po prostu sobie zdobędą najlepszego peta albo się stradują z kimś, duplikują go i w ciągu kilku minut są już wysoko na leaderboardzie. Nie mówię, że wszyscy tutaj aktualnie duplikują pety, ale myślę, że większość tutaj tych osób po prostu te pety duplikuje. A takie coś, moi drodzy, po prostu niszczy tą grę i niszczy jej założenie. Preston, robiąc tą grę, robiąc Pet Simulatora X, zakładał, żebyśmy tutaj zdobywali pety poprzez ciężką pracę i wykluwanie jajek, a nie poprzez to, że zdobędziemy sobie jednego najlepszego peta w grze i będziemy go duplikować, żeby za chwilę mieć cały taki team w tych najlepszych petach. Także, moi drodzy, przestańcie proszę duplikować pety, nie o to w tej grze chodzi. Zdobywajcie sobie fajne pety poprzez wykluwanie jajek, poprzez fuzowanie petów, a nie dzięki glitchowi, który pozwala wam duplikować pety. Pamiętajcie, moi drodzy, że Preston może zacząć banować za duplikowanie petów, dlatego radziłbym wam tego nie robić. Ja wiem, moi drodzy, że są gry, w których duplikując nie szkodzicie nikomu i taką grą na przykład jest Lumber Tycoon. Tam duplikując sobie jakiś itemek, po prostu duplikujecie go i macie go dla siebie, nie psujecie nikomu w ten sposób gry, moi drodzy. Nie ma tam leaderboarda i na nic to nie wpływa. Ale tutaj, moi drodzy, w Pet Simulatorze X, duplikując sobie pety, pozbawiacie innych szansy wbicia się na leaderboarda w sposób uczciwy, bo robicie to poprzez duplikowanie petów. No i pamiętajcie, że Preston, widząc to, że gracze będą duplikować pety, może po prostu też odpuścić sobie Pet Simulatora X i kolejne update'y, bo zobaczy, że jest to bez sensu. Moi drodzy, w tym odcinku to już jest wszystko. Taki dość krótki odcinek dzisiaj, ale chciałem wam po prostu powiedzieć, co myślę o tym glitchu, o duplikowaniu petów w Pet Simulatorze X. No moim zdaniem nie jest to fajna sprawa. Dajcie znać, co wy o tym myślicie w komentarzu. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.